Słuchajcie, jak stracisz pieniądze, to nie straciłeś nic. Jeżeli stracisz zdrowie, to straciłeś coś. Ale jeżeli stracisz charakter, to stracisz wszystko. Do czego piję? Chodzi o to, że ja zawsze pozostanę sobą, czyli ze swoimi poglądami i mimo tego, że dookoła te wszystkie informacje, ludzie i tak dalej, którzy wywierają jakiś tam wpływ albo mogą wywierać i zmieniać podejście niektórych ludzi, ważne jest, żeby pozostać sobą, czyli żebyśmy byli, tak jak w tej piosence, nietykalni. Dzisiaj wiadomość, która jest na wszystkich wiadomościach, wszystkich stacjach telewizyjnych, radiowych. Jutro rano, dzisiaj jest czwartek, tuż przed północą, będą pisały o śmierci królowej. Jakby nie było, najważniejsza wiadomość. Ja za bardzo tutaj się nie chcę wdawać w dyskusję z tego względu, że no, mam podejście takie, jakie mam, jeżeli chodzi o cały establishment, e, polityków i tak dalej, i tak dalej. I różne osoby różnie podchodzą do tego tematu, no, czyli do tematu śmierci królowej. Jakby nie było, no królowa siedemdziesiąt lat panowała, miała dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem lat.
Była drugą na świecie osobą, która panowała taki okres czasu, a pierwszą w Anglii. Dużo widziała, dużo się wydarzyło za jej życia. Ludzie mają różne podejście i różne zdanie na temat królowej. Jest też wiele różnych teorii spiskowych, w jakich kręgach ona się obracała. Rodzina królewska, jest wiele różnych teorii też, które powstały po śmierci Diany. No i całe mnóstwo różnych, najróżniejszych historii. Ale żeby być konkretnym, co może przynieść śmierć królowej? No, na pewno przyniesie zmiany. Na pewno w ogóle już, jeżeli chodzi o królowę Elżbietę, społeczeństwo było dosyć podzielone, bo jak na przykład rozmawiałem z ludźmi, wożę ludzi, to niektórzy mają wyrąbane, niektórzy nawet się cieszą, że nie ma, niektórzy mówią, że wielka strata, łezka się wokół kręci i tak dalej, i tak dalej. No bo jakby nie było, jeżeli ze szkoły i w ogóle, jeżeli się spytasz, co się wiąże, co się kojarzy z Anglią, z Wielką Brytanią, no to wiadomo, że gdzieś tam na pierwszym miejscu była zawsze królowa. No i teraz królowej już nie ma. Będzie król, który już jest, bo wiadomo, został królem po śmierci królowej. Król Karol. I myślę, że to już nie będzie taka tradycja, jak była z królową, bo królowa, królowa panowała tyle czasu, ludzie się do niej przywiązali. E, tyle krajów, co odwiedziła, była przecież też w Polsce. E, myślę, że chyba to było za rządów, nie wiem, czy czasami nie rządy Kwaśniewskiego, nie jestem pewien, co królowa była w Polsce. Raz była w Polsce, z tego co się nie, e, nie mylę, ale odwiedziła wiele różnych państw. No i była głową reprezentacyw-, re-, reprezentacyjną oczywiście kraju. Wielka Brytania, wiadomo, że nie tylko z głową Wielkiej Brytanii, bo i Australii, czy jakieś tam inne wyspy.
No i, i zawsze była właśnie, no jest, jakby powiedzieć, jedną z osobą e, politycznie, wizerunkowo najważniejszą na świecie. Tu nie mówię o względach personalnych, czyli czy ktoś ją lubi, czy nie, tylko o względy wizerunkowe i e, czyli tak zwanej władzy też, nie? Czyli e, bogactwa, e, to e, jak rozporządza, e, ile lat i tak dalej, i tak dalej. No, historia, tak? Cała, która się wiąże z królową. No i nagle jej nie ma. I już wszystko to, co tak było wcześniej, to się kojarzyło ludziom i, no i ten wizerunek tej królowej, którzy wiadomo, no Anglia, królowa, no to zawsze razem w parze szli, tak? No ale ostatnie, ostatnimi czasy, no to powiem wam, że ludzie też zmieniali podejście do w ogóle jakby ten jubileusz i tak dalej, do... Chociaż powiem wam, że no ludzie celebrowa- celebrowali, ale te, te celebrowanie tego jubileuszu platynowego było głównie po to, że jest dodatkowy dzień wolny, czyli bank holiday, imprezy, bary, wszędzie flagi i tak dalej, alkohol się lał strumieniami. To wiadomo, ludzie się ze sobą spotykali, prawda? I tutaj nie wszyscy zaraz myśleli i byli pod tym kątem nastawieni, że jubileusz, jubileusz to muszę, nie wiem, wystawić flagę albo muszę w oknie wystawić wizerunek królowej czy coś takiego, nie? Każde, różne osoby na to różnie patrzyły. I w tej chwili, jak królowa już nie żyje, no to też różne osoby mają różne zdanie, tak? No niektórzy może gdzieś tam opłakują, niektórzy mają wyrąbane, no a jeszcze inni mają inne podejście i, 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 i nie wiem, no i w jakiejś żałobie i tak dalej są i najbliższe, najbliższy czas, z dziesięć dni, Przepraszam. Te dziesięć dni teraz, co e, ogłoszone jest właśnie tej żałoby narodowej. E, pogrzeb, nie wiem, czy już jest wyznaczona data pogrzebu. Jeszcze nie patrzyłem w internetach, bo pracowałem, jadę teraz do domu. No, przyjadą, wiadomo, przywódcy z, z całego świata. Londyn podejrzewam, że będzie, kurde, całkowicie, e, można powiedzieć, zamknięty. Będzie w ogóle, no, Meksyk. Bardzo możliwe, że będzie bank holiday, czyli dodatkowy dzień wolny od pracy. Jak był na jubileusz, to bardzo możliwe, że się można spodziewać tego dodatkowego dnia wolnego od pracy. E, no wiadomo, waluta na, na pieniądzach, gdzie jest głowa królowej, to będzie musiało być też prawdopodobnie zmienione, bo już no, nie ma królowej, tak? Będzie musiała być ta, ten wizerunek królowej, stąd waluta wycofana. Będzie król teraz, tak? No i wiele różnych rzeczy, które nam do głowy teraz nie przychodzą, wpłyną na oblicze Anglii. Też podejście, tak? Króla pewnych spraw, to w jakich elitach się obraca. No wiadomo, król, królowa, jedna rodzina, się obracają w tych samych elitach. Tylko że, tak jak wspomniałem, tu już te oblicze się zmieni troszeczkę i podejście ludzi, myślę. Zmieni się podejście ludzi, bo w ostatnimi laty już to nie jest taka ta tradycja, jak było na przykład dwadzieścia trzydzieści lat temu. Ale jak rozmawiam z ludźmi, no to ludzie zawsze sobie kojarzą, zawsze odkąd pamiętają, jak się urodzili, tak? Zawsze królowa, zawsze królowa, bo e, królowa Elżbieta e, została, e, e, weszła na tron, jak to się mówi, chyba jeszcze za Churchilla. Tak, także no pamięta różne, różne czasy, tak jak wspomniałem wcześniej, e, podróżowała do różnych krajów, widziała różne rzeczy, e, no i cała ta historia, tak? No i dużo się, jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, dużo się dzieje, bo e, wiadomo, Brexit, e, COVID cały, ta cała sytuacja, która no, też wpłynęła na rynek pracy i tak dalej. E, Boris Johnson, który został odwołany i bodajże od wczoraj jest nowa minister E, także no te wszystkie e, zmiany, które wpływają w mniejszy lub większy sposób na Anglię. Jakby nie była, jakby nie było Wielka Brytania, Anglia jest mocnym wizerunkowo krajem. Wiadomo, że królowa była bardzo mocno wizerunkowo osobą i to była osoba, można powiedzieć, jedna z najważniejszych, jakby to powiedzieć, politycznie i wizerunkowo osób na świecie. Bo ja nie mówię tutaj o ważności jako e, względy osobiste, tak? Bo na przykład dla mnie czy dla ciebie może być ważny całkowicie ktoś inny. Ja tutaj mówię o wartości e, wartości ludzkie, tak? Że ktoś na przykład sobie mógł cenić królowę za coś, a ktoś ceni czego, kogoś innego za coś, tak? Ja na przykład moje, ceniłem moją mamę świętej, świętej pamięci, która była dla mnie wszystkim. Dopiero jak umarła, no to zobaczyłem, jak po prostu byłem do niej przywiązany, no tak z reguły jest, jak ktoś odchodzi bliski, to człowiek wtedy widzi. No i ona była dla mnie bohaterem, tak? Jeżeli wychodzi spoza krąg, no to są osoby, które też już nie żyją niestety, a te dużo zrobiły. Tutaj wcześniej, jeżeli mówimy o Anglii, to księżna Diana, która miała bardzo dobre serce, która ona mówiła wręcz w różnych wywiadach, które można znaleźć jeszcze na internecie, na YouTubie, że ona nie jest częścią tego establishmentu, że ona nigdy nie będzie królową, bo nigdy jej na królowę nie wybiorą, bo ona nie jest częścią tego establishmentu. I wiele osób, które nie jest i nie było częścią tego establishmentu, no to już nie żyje. Z tych czy z różnych względów. I widzimy w Polsce osoby, które nie żyją, które jakby można było spojrzeć, nie były częścią tego establishmentu. Nie ma ich z różnych powodów. Ale nie tylko w Polsce, nie tylko w Anglii, ale i na świecie. Pamiętamy prezydenta Ameryki Kennedy'ego, który został zamordowany też przez to, że zaczął mówić o niewygodnych rzeczach. Pamiętamy inne znane osoby, które, które niestety już nie są wśród nas. I te wszystkie rzeczy nasuwają nam pytanie, jak ten świat funkcjonuje i Czy to wszystko, jaki to wszystko ma sens? To, co wszystko się dzieje dookoła nas, całe, jesteśmy częścią tego systemu, który kieruje nami, tak? Bo, bo jeżeli my się z tego systemu chcemy wyłamać, no to albo nie damy rady, albo jeżeli te, chcemy ten system w jakiś sposób złamać, tak jak niektóre osoby próbowały, no to już ich, to już nas nie będzie, tak? Musimy jakoś podążać za tym systemem tego, czy nie chcemy, tego, czy chcemy, czy nie chcemy, no bo tak naprawdę tutaj za dużego wyjścia nie mamy. Oczywiście bardzo liczy się, żebyśmy mieli swoje zdanie, żebyśmy nie podążali jak te stado baranów w jednym określonym celu, żebyśmy potrafili mieć swoje zdanie i weryfikować informacje, nie podążać za z reguły, bo tak jest, większością, ogółem ludzi. I zobaczcie, no, umiera osoba, rzeczą wiadomą jest, że we wszystkich głównych e, wiadomościach, we wszystkich głównych stacjach, tych bardziej głównych i mniej głównych, wszędzie jest jeden temat, który będzie przez kolejne dni, może nawet i jakieś tam tygodnie trwał. Bo stała się rzecz niesłychana, straszna dla niektórych osób, no, że zmarła głowa Wielkiej Brytanii, e, no i innych części świata, że tak powiem. Oczywiście głowa kościoła, tak, tej anglikańskiego, no bo królowa głową kościoła, tego co za, założyli swój, swój kościół, tak, po sprzeczce z papieżem ileś tam lat temu, tak, złożyli swoją religię. No i królowa, wiadomo, została głową tej religii, tak.
Nie chcę tutaj za, za dużo też tak na poczekaniu mówić, no bo ja to nagrywam spontanicznie, wracam do domu, e, wiadomo, no temat wszędzie. Ja, ja też, ja nie, nie lubię, tak jak wspomniałem, nie lubię e, w politykę. Ja uważam, że polityka to jest najgorsze gówno, za przeproszeniem, które dzieli ludzi. Nieważne jakie partie są, zawsze się tych ludzi dzieli, bo jest takie powiedzenie: dziel i rządź. Dziel i rządź i tak dokładnie to jest. Zobaczcie, jak my jesteśmy podzieleni. Zobaczcie w Polsce, co się dzieje ostatnimi czasy, jak się dzieli ludzi. Jak ci ludzie są, skakają sobie do gardeł, jak są podzieleni. Kiedyś nakręciłem taki odcinek, ale zrobię jeszcze i bardziej rozwinę o tym, że religie i polityka służą, są zajebiste narzędzia do manipulowania, manipulowania masami ludzi. Religie i polityka. Zobaczcie, ile mamy religii, zobaczcie polityka, jak można łatwo manipulować ludźmi, dawać im złudzenie, żeby w coś wierzyli. Żeby w coś wierzyli. Jeżeli ludziom damy jakiś temat, że w coś będą wierzyli, jeszcze będą mieli jakąś nadzieję, że coś mogą, to bardzo łatwo tymi ludźmi będziemy mogli manipulować. Jest wiele różnych książek, różnych e, rzeczy na ten temat, jak właśnie się ludźmi manipuluje i w jaki prosty sposób. Ostatnie, nie trzeba daleko szukać, ostatnie lata. Patrzmy, jak bardzo łatwo można ludzi manipulować i wszyscy w większy czy mniejszy sposób jesteśmy podatni na te manipulacje, ale powiem wam, że ostatnie lata no to mnie też szokowały, bo nie przypuszczałem, że aż tak tyle ludzi, nawet z mojego jakiegoś tam bliskiego otoczenia, są podatni aż tak bardzo na te manipulacje i nie potrafią samodzielnie weryfikować, nie potrafią samodzielnie myśleć. Piszcie w komentarzach, co ty myślicie. Ja dojeżdżam na chatę. Trzymajcie się i do kolejnego razu.